Parara czuwaj. Słowiki głośniej!
Konstruujemy łodzie, które możemy wykorzystać na przykład przy spławie jeziorem czy rzeką. Łatwo taką, że tak powiem, wybudować, ponieważ wystarczy dobre deski, suche, odpowiednio oczywiście precyzja jest najważniejsza. Jeżeli jest dobrze zakonserwowana, to może służyć na przyszłe lata.
Chcemy, aby współczesne harcerki i harcerze poprzez udział w zajęciach odpowiadających na wyzwania dwudziestego pierwszego wieku stawali się taką awangardą nowoczesnego państwa i nowoczesnego społeczeństwa. Zajęcia programowe na zlocie przygotowane przez zespół instruktorów pasjonatów właśnie tak zostały zaprogramowane i oprócz tradycyjnych form aktywności harcerskiej, ognisk, zbiórek, apeli, gier terenowych, mieliśmy cały blok tematyczny nazywany u harcerek inspiracją, u harcerzy natomiast blokiem inżynierskim, w których to blokach poprzez udział w różnych zajęciach harcerki i harcerze mieli możliwość odkrywania własnych talentów i poszukiwania własnej drogi w życiu na przyszłość.
Postarajcie się najpierw odkręcić półośki i mocowania do przegubów i wyciągnąć sam mechanizm napędzający.
Takie zadania, jakie dzisiaj wypełniają wszyscy harcerze na naszym zlocie, są bardzo przydatne, bo tego brakuje nam na co dzień. Dzisiaj możemy się nauczyć, jak rozebrać samochód, a później następnie go złożyć, jak zbudować motolotnię, jak zbudować porządny most linowy.
Możemy mieć plany, żeby skręcić takiego samego. Może nam kiedyś się uda. Na drużynę byśmy mieli takiego.
Cały świat w końcu idzie do przodu, technika się coraz bardziej posuwa, a harcerstwo musi nas przygotować do dorosłego życia, żebyśmy mogli się spełniać. I teraz może właśnie w tej grupie komuś zaświeci taka lampka, mechanika to jest to, co ja lubię. Pójdę na studia mechaniczne, może szkołę techniczną skończę i będę mechanikiem, bo mi się to podoba.
Serca nam ranią braci cierpienia, twarze wylękłe, gdy widzą nas. A drzwi częstokroć są nam zamknięte, żal srogo żyje u ludzi mas. Terror nie zmieni nas ni krwi strugi, idziemy rozbić krwiożerczą dłoń. Gdy zginie jeden, nastąpi drugi, kroczymy w bliznach do wolności bram. Sokołowski patrol żandarmów prowadzi dowódca młot.
Swoje derkacze w dłoniach ściskają, a oczy ogień rzucają w lot. Lecz ta godzina słuszna wybije, jej się rozlegnie wystrzału huk. Czerwona hydra marnie zaginie, a sędzia prawy będzie sam Bóg.
Związek Harcerstwa Polskiego w końcu lat siedemdziesiątych był postrzegany jako organizacja wpisana w system komunistycznego państwa Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Kiedy wybuchły strajki na Wybrzeżu, znaczna część harcerzy natychmiast postanowiła upomnieć się o dawne harcerstwo. Powstały kręgi instruktorów harcerskich imienia Andrzeja Małkowskiego, które działały przez półtora roku z wielkim dorobkiem, ze zlotem na Błoniach, z opracowanym nowym systemem stopni, z powrotem do tradycji. No niestety to się skończyło po wprowadzeniu stanu wojennego. Znaczna część harcerstwa prowadziła taką działalność niejawną w ruchu harcerskim, w organizacjach harcerstwa niezależnego, w drużynach niezależnych powstało duszpasterstwo harcerek. I to wszystko działo się w sporze ideowym wobec istniejącego Związku Harcerstwa Polskiego, bo z jednej strony mieliśmy przyrzeczenie, które mówiło o służbie socjalizmowi, a z drugiej strony drużyny harcerstwa niezależnego przyjmowały przyrzeczenie według statutu z trzydziestego szóstego roku na wierność i służbę Bogu, Polsce i bliźnim. I kiedy przyszedł rok osiemdziesiąty dziewiąty, to z tego wszystkiego wyrosły nowe organizacje, które odbudowywały jak gdyby etos harcerstwa, które działało do końca lat czterdziestych.
Który za mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie.
Prowadzę duszpasterstwo przy kościele Świętego Idziego. Msza święta niedzielna o godzinie dziewiątej. Oprócz tego rekolekcje, roraty, zajęcia na wszelkiego typu kursach, tam gdzie mnie zapraszają, objazd obozów, spowiedź, sakramenty. Jestem po prostu tak jak mogę, tak służę jako kapłan i przez to też próbuję zbliżyć innych do Pana Boga, żeby się nie mijać, że jesteśmy tylko harcerzami, kiedy nosimy mundur, ale jesteśmy nimi ciągle, czy też ludźmi wierzącymi, żyjącymi dekalogiem, prawem harcerskim.
Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie.
Bracia, nie jest rzeczą konieczną, abyśmy wam pisali o miłości braterskiej, albowiem Bóg was samych naucza, byście się wzajemnie miłowali.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku na jubileuszowym zlocie dwudziestopięciolecia harcerstwa w Spale jednym z uczestników był harcerz szesnastej poznańskiej drużyny harcerzy Władysław Olejnik. To był mój dziadek. Tak się zdarzyło, że dostąpił tam na tym zlocie bardzo zaszczytnej roli. Podawał panu prezydentowi Mościckiemu na srebrnej tacy zapałki do rozpalenia wielkiego ogniska. Zawsze dziadek, gdy opowiadał to, bardzo się wzruszał, a ja jako mały chłopiec bardzo chciałem kiedyś być na jakimś pięknym zlocie harcerskim. Wówczas nie przypuszczałem, że na stulecie harcerstwa to mnie przypadnie rola bycia komendantem tego zlotu.
Wasze pokolenie musi odpowiedzieć sobie znowu na pytanie, czy macie w sobie wystarczającą dzielność i odwagę, aby odpowiadać na pytania trudne dnia dzisiejszego. Dzisiaj odwaga to już nie jest znoszenie barykad. Dzisiaj odwaga to już nie jest marzenie o polskim państwie, bo ono jest faktem. Dzisiejsza odwaga to jest trwanie przy systemie wartości, które stworzyło harcerstwo sto lat temu. Dzisiejsza odwaga to jest zdolność do upominania się o innych, nie tylko o siebie.
Wiemy, że druhna, czyli pani, była kiedyś harcerką. Jak to pani wspomina?
To prawda, byłam kiedyś harcerką. No wspominam to bardzo dobrze, bo to był bardzo dobry czas w moim życiu.
A jaką pani funkcję pełniła, będąc harcerką?
Ja byłam i byłam zastępową, i byłam przyboczną, i byłam drużynową, i byłam zastępcą komendanta szczepu.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Zapomniałam wszystko, ale potem chwila była i ja tak myślę, że spokojnie, spokojnie, mam zadać to pytanie, bo naprawdę dla mnie był to szok, bo ja tylko jak mam prawidłowo to postawić pytanie, a to, że to jest pierwszy raz takie moje coś. I w ogóle nawet to, że jak pracuję jako dziennikarka, nie? Uch, jest, jest, jestem bardzo szczęśliwa, dziękuję bardzo.
To od razu zaczynacie. Jak tylko kamera stanie, to od razu zaczynacie.
Czuwaj, druhny i druhowie!
W takim gorącym dniu, gorącym nie tylko przez pogodę, a przez ilość wydarzeń, rozpoczynamy nasz drugi odcinek programu Tropem Dnia.
Tropem Dnia to magazyn y, telewizyjny, codzienna kronika zlotowa, którą tworzy zespół harcerek i harcerzy z całej Polski, którzy przyjechali na zlot, y, zgłaszając się do służby. Jest to służba nietypowa, służba dokumentacji filmowej. Odcinki mają być emitowane codziennie przez cztery dni zlotu. Będą one dostępne w internecie.
Chciałam właśnie się zapytać, e, jak to jest na tym polu dyplomatycznym, jeśli chodzi o języki.
Zdołałem się już przez te cztery lata nauczyć po czesku. A oczywiście kiedyś było tak, że językiem powszechnym dyplomacji był język francuski. Z czeskim jest tak, że to jest język, który dla nas brzmi śmiesznie. Język polski dla Czechów też brzmi śmiesznie. Jest takie czeskie powiedzenie, że polszczyna to jednoduchý język, jen se człowiek nemusi stydět šišlat. Czyli polszczyzna to jest bardzo prosty język, o ile się człowiek nie wstydzi seplenić.
Dzisiejszy dzień mija nam pod hasłem inspiracji. Bardzo się cieszę, że możemy wziąć udział w takich zajęciach. Jest to coś, coś dla mnie i także dla moich dziewczyn. Możemy rozwinąć swoje zainteresowania, dowiedzieć się wielu, wielu ciekawych rzeczy. Każdy mógł wybrać sobie zajęcia, w których chciałby uczestniczyć i to, co chciałby robić.
Postanowiłyśmy przyjść na zajęcia, które pomogą nam się dobrze ubrać i wyglądać fajnie we własnym ciele. I postanowiłyśmy wybrać właśnie te zajęcia, ponieważ jest to takie typowo kobiece i przyda nam się to na co dzień, nie tylko podczas harcerskich wypraw, ale też w życiu codziennym.
Jednym z fundamentów metody harcerskiej jest praca nad sobą. Głównie opiera się to na systemie stopni i sprawności. W szczegółach polega to na tym, że drużynowe zlecają swoim harcerkom różne zadania. To są zadania, które wymagają od nich trochę sprytu, trochę wyzwania, ale też są przygodą. Kapitalną wartością harcerstwa jest to, że stopnie i sprawności kształcą jakieś umiejętności, które są przydatne w pracy harcerskiej, ale tak naprawdę kształtują w nas umiejętności i postawę, która jest przydatna w całym naszym życiu, w pracy zawodowej, w życiu rodzinnym. I to są rzeczy, których się nie da przecenić, zdobyte w młodym wieku i zaszczepione tak prawdziwie i na trwałe.
Uczymy się pisać projekty, staramy się, znaczy uczymy się starać takie o fundusze unijne, żeby nie tylko nasza drużyna na tym korzystała, ale też ludzie spoza. I dzięki temu później, kiedy przyjdzie nam starać się o pracę, będziemy mieli już doświadczenie i z pewnością ułatwi nam to start w dorosłe życie.
Bez użycia siły, samo połączenie ręki i ciała.
Zlot jest takim podsumowaniem, a jednocześnie początkiem dla wielu ludzi, dla wielu drużyn, które tutaj przyjeżdżają. One potem wracają do siebie i mówią tak, pamiętacie, tamci opowiadali, że robią to, ci opowiadali, że robią to, tam widzieliśmy fajny pomysł, może my u nas też spróbujemy ten pomysł zrealizować. I myślę, że, że to jest bogactwo tego zlotu i to będzie plus tych wszystkich, którzy w tym zlocie uczestniczyli.
Przez pola białe biec, całym biec powietrzem, przez niepogody biec, nie spoglądać wstecz.
Przez mroki światło biec, chwiać się jak na wietrze, bez odpoczynku biec, nie za mało chcieć. Uuu, a, a. Chcę błękit pić, ludzi nim poić, niebo im całe dać. Niebo im całe dać, błękit pić, ludzi nim poić, niebo im całe dać. Niebo im całe dać. Przez mijające biec, biec bijącym sercem, z nadzieją w oczach biec, na ciebie się wznieść. Przez lata całe biec i wypełniać sensem, jak światło w tęczę biec. Brzegiem wszystkich tęcz, błękit pić, ludzi nim poić, niebo im całe dać, niebo im całe dać, niebo im całe dać. Jak było tarczą, tęczą i tęczą.
Gdyby dziadkowie mogli to zobaczyć teraz, to by nie uwierzyli, a może by uwierzyli jednak, że coś takiego jest, że teraz całe stulecie przeszliśmy jako ruch piękny, prawda, żywy, jeszcze mamy te same ideały i idziemy, wkraczamy w nowe stulecie.
W okresie, kiedy nas prześladowali, w ogóle skauting miał zniknąć, bo to miał być wzór pioniera, prawda, w P R L-u. Myśmy walczyli o tradycję, o wszystko i trzeba było ten pomnik postawić. No, młodzież nasza chciała ten pomnik. Ważne, że w Krakowie stoi, dlatego że Andrzej tu jako młody chłopiec zaczął pracę jako sportowiec w Sokole. Pomnik jest ważny przede wszystkim dla wszystkich wychowawców. Nie mówię teraz o instruktorach, wszystkich wychowawców i tych w szkole nauczycieli też.
Czy harcerstwo przetrwa? Tak, jeżeli nie będziemy przeszkadzać, jeżeli nie wymyślimy miliona regulaminów, które po prostu im podetną skrzydła, jeżeli będziemy ich motywować, dawać bodźce, dawać szansę, nie bać się rzeczy nowoczesnych, nie uciekać przed tymi miejscami, Facebookami, komputerami, gdzie oni są. Tam też być, ale też być na łące, na polu, w lesie. Dostosowywać metody, a nie zmieniać idei.
Metoda harcerska to jest dobry przepis, sprawdzony już przez sto lat. Problemy zaczynają się wtedy, kiedy zaczynamy kombinować. Kiedy myślimy sobie, a może ja ten gulasz zrobię z innych składników. Podobnie jest z metodą harcerską. Jeśli drużynowy zaczyna kombinować, czy zastępowy zaczyna kombinować i mówić, o teraz to mi się nie chce, zrobimy cokolwiek, no to jak wtedy w ogóle można mówić o metodzie harcerskiej? Myślę, że to jest cała tajemnica. Jeśli się ten przepis zastosuje, to nie ma problemu, żeby metoda harcerska funkcjonowała przez następne sto lat do dwustulecia harcerstwa.
Harcerstwo zawsze było płaszczyzną dla ludzi pragnących życia, dla ludzi aktywnych, dla ludzi szukających przyjaźni. I te wszystkie elementy wbrew pozorom się aż tak mocno nie zmieniły. To jest ta sama młodzież. Ona